Hej,
Hej!
<laughs> jest taka właśnie piosenka. Dinge, minge, linge, <laughs> binge, bungu, banga. Wow, ale fajnie tańczysz. Dlatego, że tutaj to jest ta postać Thanos ze Squid Game. On wrabiał innych ludzi, to on też ich innych rozwalał, grał i był taki zły. I dzisiaj będziemy przed nim uciekali, dlatego, że to jest labirynt Squid Game. Patrzcie, jak on wygląda. Tutaj stoi ochroniarz, trójkąt i mówi: witajcie w labiryncie Thanosa, bo on tak się nazywa, ten aktor właśnie.
Wow!
Znacie go? Znacie go? On był taki fioletowy, miał włosy czy niebieskie? No taki był trochę dziwny.
No fioletowe, ale ładne miał włosy.
No fioletowe. Fioletowe miał ładne włosy, a tutaj mamy ochroniarza, który mówi idźcie i pokazuje widelcem, że mamy iść do tego labiryntu.
I tu jest jego głowa.
Okej, no to chodźmy, chodźmy. W takim razie wskakujemy, a wy wskoczcie, kliknijcie łapeczkę w górę, ja tam wejdę do góry. Jak klikniecie łapeczkę, o tam jest łapeczka u góry, widzicie? Taka mała. Kliknijcie teraz łapeczkę, pamiętajcie o łapeczce, uwaga i wchodzę zaraz, bo dobra, jesteśmy. To jest jego głowa!
Ej, uważaj, uważaj!
Teraz szybko, szybko uciekam. Ej, patrzcie, to jest głowa Thanosa! O ma te właśnie fioletowe włosy, dobra, idę teraz tutaj. Uważajmy. O nie, idzie, idzie, jaką ma twarz!
Ej, goni cię, goni cię!
A zostaw mnie! On ma widelec! A we dwójkę mnie ścigają! O, ma problem, o nie, wrogu!
O!
Ała! Zjadł mnie i się śmieje, ha, ha, ha. Ej, on się śmieje u góry, było ha, ha, ha. Normalnie jaką ma minę taką. Ej, on ma taką wstrętną minę. A tu zobaczcie, mamy bossa później jego, boss. I tutaj pokazuje, kwadrat był ochroniarzem lepszym, ale do bossa możemy wejść. O, uwaga, uwaga, wszedłem do bossa. <gasps> Tu jest boss wielki! Jo, ale duży! Dobra, później go przejdziemy.
Ej, co jest?
Okej, tego bossa Thanosa przejdziemy później. Oglądajcie do samego końca, na razie wracamy. Zobaczymy, czy damy radę. Dobra, idziemy, idziemy. Okej, przechodzimy tego labirynta, zobaczymy, czy to przejdziemy. Okej, idziemy teraz tutaj. Pamiętajcie też, widzowie, o subskrypcji.
Wiesz jaki?
Zostawcie subika. Dobra, idziemy teraz tędy. Ale ten labirynt będzie mega ciężko przejść, dlatego że są te głowy różne. O, tutaj mamy, teraz idziemy tędy. On jest taka...
O, to jakaś szyba jest.
Wkurzony, zobaczcie, on ma widelec! A, zostaw mnie! A, złapał mnie znowu! Jaką ma minę, no nie, serio, co on mi chce zrobić? Ej, musimy to jakoś przejść.
Złapał mnie!
No dobra, jestem wkurzony, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. Teraz idę tutaj na lewo. Uwaga, uwaga, zbieramy też monety sobie, przydadzą nam się. O nie, idzie, idzie, głowa idzie! O, przeskoczyłem, a złapał mnie znowu! Ale on jest bardzo zły. Jak to przejść? To nie jest takie proste. Dobra, jeszcze raz, uwaga.
Dawaj!
No, idę, idę, teraz tutaj, dobra, idę teraz na lewo. Czekaj, jak tu przejść? Musimy tu uważać, o nie, on tam jest ta po prawej. Dobra, idę teraz tutaj na tą stronę, żeby mnie tylko nie złapał. Idę teraz tu. Dobra, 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 szybko, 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 idziemy, uciekam w prawo.
Ej, tu później jest taki jeden, który ma małe głowy!
Aliwia, gdzie ty jesteś? Małe głowy? O, dobra, jestem! O, tu jest właśnie małe głowy! Dobra, przyszedłem, jestem, miał małe głowy, zobaczcie, jakie malutkie.
Dawaj!
O, i ma widelec, którym nas chcesz dziabnąć. Dobra, idziemy teraz tu, ale on pokazuje, yo, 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 jakie on ma kolorowe palce, on ma kolorowe.
Tu co?
Ej, on normalnie pokazuje yo, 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 yo. O, on jest oszukany. On oszukał wiele ludzi ze Squid Game i przez niego dużo ludzi padło, no. Więc dużo się działo. No, idziemy, o, tutaj właśnie on tu jest. I teraz będziemy mieć kolejną rundę, a wy szybko możecie wejść na mój sklep. O, puzzle Smilandia czekają na was! Jestem ciekawy, kto je ułoży. 500 elementów tutaj. Nowe puzzle Smilandia, wpadajcie, sprawdzajcie, też tak samo jest kolekcja Smilandia. Także możecie mieć na bluzach, na czapkach i wiele więcej, dlatego że są wyprzedaże. Tutaj mamy wyprzedaże, my rabaty do minus 80%. Totalnie czyścimy magazyn, dużo jest rzeczy przecenionych. Także wpadajcie, sprawdzajcie. Link w opisie, sprawdźcie. Tak, Livia, masz coś ze sklepu SmileSlow?
Uhu, puzzle! Ja kocham puzzle.
Jest, puzzle masz. Okej, dobra. No to idziemy teraz, tutaj mamy labirynt ze szkła. O, musimy uważać. Mega ciężko. Dobra, teraz idziemy tędy, zbieramy monetę.
Tu nic nie widać.
Okej, tu jest prawo, dobra. Teraz tutaj, uważajmy. Tu jest lalka ze Squid Game. O nie, ona patrzy, można coś zwalić.
O nie!
Patrzcie. Dobra, uważajmy, uważajmy, uważajmy. Dobra, ja klaszczę, klaszczę, no bardzo, tutaj jestem, tutaj jestem, lalko, tutaj jestem. <laughs> To chyba nie jest bezpieczne.
Kukuma kocie.
I tam baci, bo tu.
<laughs>
Ora, uważajmy, uważajmy, kokolako, bo ona zaśpiewa zaraz i nas strzeli. O nie! Chyba mnie strzeliła. No, spadłem.
O, o.
Musimy uważać, żeby ta lalka patrzy. Dobra, czekaj, czekaj. No, idę teraz tutaj. Teraz tu, hops, teraz tu.
Ej, bo tu jest ta głowa.
Okej, o, tu jest głowa, musisz uważać, uważać, uważaj, uważaj, uważaj. Dobra. Teraz idziemy tutaj.
Przebiegłam, huh.
Uważajmy na tą lalkę, bo ona może patrzeć. Na razie jest odwrócona, musimy uważać. Ej, co ty robisz?
Ej, lalko! Tu jestem!
Co ty robisz? O nie, nie machaj, Livia!
Ej, lalko! Nie złapiesz mnie!
Nie, nie machaj! Bo cię zastrzeli, uważaj, bo jeszcze spadniesz poważnie. Uważaj, uważaj! Uważaj, teraz tutaj.
Smajtlo, przestań!
No, musisz uważać, uważaj, bo ona cię może rozwalić. O nie, mówiłem, mówiłem, nie machaj, ta lalka cię zobaczy, cię rozwali. Dobra, i czekamy.
Ej, nie, muszę teraz od nowa!
No i widzisz, coś się narobiła. Dobra, tutaj skaczę, przeskakuję parkura, dobra. I jestem, mam pieniążek, jest, przyszedłem, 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 uciekam, uciekam, bum. Idziemy do kolejnego etapu, stage'u. Dobra, i mamy dalej jego zdjęcie, zobaczcie, jak on pokazuje, on jest taki wkurzony. Ej, widzowie, napiszcie w komentarzu, on jest ładny czy brzydki? Ej, komu się podoba ten chłopak? Ja jestem ciekawy. Napiszcie w komentarzu, czy wam on się podoba. Piszcie komentarze, przypnę wam serduszko, jestem ciekawy waszej odpowiedzi. Dobra, a my idziemy dalej. Czy to jest ładny aktor? Dobra, idziemy teraz tu, teraz tu.
Dobra, ej, kolejny labirynt.
O.
Ej, tu jest jakaś drabina!
Właśnie mamy jakieś drabiny, które mogą się spinać. <gasps> Jo, możemy iść do góry też. Okej, uważajmy, tu są głowy jego, jest tu głowa! O, tu jest mała głowa, idzie, idzie, jaki wkurzony głowa, jaka wkurzona. Dobra, dobra, teraz słuchaj, hops, przeskoczyłem. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. On biegnie za mną, biegnie za mną. Dobra, uważaj, uważaj. Teraz szybko musimy tu. Okej, teraz tu, na górę, na górę.
Biegnij!
O, jakie wielkie głowy! Jaka duża zjadła! Zjedli cię, zjedli cię, patrz, jaka duża głowa. O, ona tu wchodzi! Ona tu weszła i mnie rozwaliła!
To jest, ta głowa się spina, nie wiedziałem o tym. LOL. Dobra, idziemy teraz tutaj jeszcze do góry.
Dawaj.
Hops, skakujemy. Dobra, musimy bardzo, bardzo uważać. Teraz tu, hops, let's go.
Ej, Smajslu, zobacz, to jest drabina na lewo.
Tak, mamy drabinę, ale uważaj, tam nie musimy iść.
O, chodźmy może tu.
Musimy iść na prawo. Tutaj trzeba iść. Tak, bo tam nie przejdziemy, tu jest przejście.
A.
A tu są te głowy duże. Dobra, no to idziemy w takim razie i tu ostrożnie uważajmy, uważajmy, tu jest głowa wielka, idzie! Uff, szybko, szybko! Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, tutaj już nie przejdzie, tutaj już nie przejdzie, dobra, nie przejdzie tutaj. Patrz, już nie przejdzie, dobra, odeszła.
Gonią mnie!
A ja przyszedłem, ha, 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 jestem u góry. O nie, co jest? Wybiło mnie!
Ja je muszę zmylić.
Ej, wybiło mnie normalnie, to się nie liczy, jak to możliwe? No nie, najgorzej, raczej idę teraz tu.
Biegnę, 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 biegnę.
Okej. Teraz musimy tędy. Uważaj, te głowy cię ścigają tam z tyłu. Ale one są wielkie, bardzo duże. Oliwia ma problemy. A ja muszę szybko biegnąć.
Dobra.
Dobra, dobra, dobra. Wow, ile tych głów jest!
O!
Uuu! Wow, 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 wow. Raz przeskakuję.
O nie! Ona tu wchodzi, ta głowa!
Szybko, szybko. No, ona ta weszła, ta głowa, widziałem. Dobra, teraz tutaj na prawo, teraz tu, dobra.
Dobra, tu będziemy bezpieczni.
Okej, wspinamy się. I tu jesteśmy bezpieczni, teraz tutaj skaczemy. Hops, hops, hops. I tam niżej.
Ej, uważaj, tam jest mała głowa na dole.
O, uważajmy. Szybko trzeba uciekać. To jest właśnie malutka głowa. Dobra, i przechodzimy dalej. O nie, tu kolejne idą. <gasps> Jaką one mają głowy, zobaczcie, ale on jest wkurzony.
O, o.
Jeszcze ma ten widelec, który nas chce uderzyć.
A gdzie tu musimy iść?
A tutaj szybko omiń ich, omiń ich i biegnij, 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 biegnij. Teraz trzeba tutaj zrobić parkura, hops, hops, hops. Dobra, szybko przeskakuję. O nie, kolejne głowy wszystkie się rzucają nagle. Wszystkie, ja tu bardzo dużo głów jest. Dobra, i teraz tutaj idziemy.
Dobrze, że ciebie...
Hops.
A, dobra, jednak mnie gonią też.
Dobra, i tu mamy kartę dołączenia do Squid Game, jest tu karta. Dobra, dobra, i teraz tutaj idę, hops. Jest, możemy przejść do bossa chyba. Tu będzie wielki boss i mamy kartę dołącz do Squid Game.
Wow.
Uwaga, wchodzimy do bossa, on jest królem, Thanos jest królem, uwaga, uwaga. Wchodzimy do środka, boom!
I hopa!
I zobaczmy, uwaga, uwaga, ej, halo, czemu to nie działa? O, dobra, jest, przyłącza, przyłącza, przyłącza.
O, działa, działa.
Jesteśmy! Jesteśmy! Wow, to Thanos! No, idziemy na dół. Czekaj, jak tu przejść? Okej, jesteśmy. <gasps> Idzie, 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 idzie! Jo, on jest królem, coś gada w ogóle.
A masz! Pum, pum, pum!
On coś gada, trzeba go rozwalić.
Ej, no gada!
A masz, w nosa mu wali, w nosa mu wali.
A masz!
A, padłem! O nie, rozwalił mnie. Ej, ta głowa jest największą głową w Roblox, nie? Dobra, jeszcze raz spróbujemy. To on gada, what's up, nice to meet you? Co? On jest legendą, on mówi? I lied. On coś gada, on coś gada. On krzyczy jeszcze! Nie musimy go rozwalić, Livia, rozwalamy go, a masz w ucho, rozwalamy go, a masz, trzeba go rozwalić, rozwalmy go, rozwalmy go, leci rakieta, dostał.
Dawaj go!
Dobra, dobra, jeszcze raz, on ma 300 życia, musimy go uważać, żeby tylko nie paść.
I masz!
Rozwalamy go, rozwalamy go. Wow, ale on krzyczy w ogóle. A masz, pum, dobra, nie, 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 nie. On przez te kwadraty, jak celniesz kwadrat, to nie dostanie obrażenia, nie? Dobra, uwaga, uwaga, pum, lecę do góry.
O nie, najgorzej.
Dostał, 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 dostał ode mnie. Dobra, uważać trzeba na te kwadraty. One blokują te kwadraty.
O!
A masz! Dostał, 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 dostał. Teraz tutaj. O, leci rakieta! No nie, kwadrat walnęło, cześć.
O!
No znowu kwadrat walnęło.
Najgorzej.
No co jest? Te kwadraty wali. Znowu w kwadrat.
Ej, ciężki ten boss.
Bardzo ciężki, dlatego że to w kwadraty nawala. O, masz! A, dostał, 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 dostał teraz tutaj.
Walę mu w oko, a masz.
O, walimy mu, walimy!
O!
Jest! Dobrze, w oko, w oko mu! Puu, leci do góry! Dostał! Elegancko. Jeszcze raz, jeszcze raz. O, wow, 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 co tu się dzieje? Jest mega ciężko z nim, dlatego że on jest bardzo duży. On potrzebujemy pomocy, widzowie, waszej pomocy. Ej, wejdźcie na tę grę i nam pomóżcie. No nie, masz w oko, dostał, dostał.
No sami chyba nie damy rady.
A nie, jaki on jest duży! Au, wchodzi we mnie! O, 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 o. A masz w nos mu walnę! W buzię mu, w buzię mu!
O!
Pum! O, dobra, uciekam, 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 uciekam!
I do nosa masz.
Szybko, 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 szybko! Uważaj, Livia, uważaj! A on krzyczy, let's go, jak on mocno krzycznął. Let's go, let's go!
Ale ma wielką buzię!
Dawaj, uciekamy, uciekamy, chodź, Livia, Livia. Dawaj, dawaj, dawaj. Wow, uważaj! Dobra, chodź tutaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Teraz tutaj wejdziemy razem i dawaj, 3, 2, 1, razem dawaj! Razem!
Dobra, razem masz.
Pum! Razem! Nawalamy w niego!
O!
O, masz!
A masz!
Bum! Dobra, dostaję we dwójkę. Ale on jest mega ciężki, on ma...
Ej, dobra, musimy uciekać!
O nie, o nie, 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 zaraz nas rozwali!
O nie!
A, ała!
A masz! Ała!
No nie, potrzebujemy waszej pomocy, widzowie. Kto nam pomoże? On jest zbyt duży, on jest jako król, a my jesteśmy tylko we dwójkę, on jest wielki. Potrzebujemy waszej pomocy. Wpadajcie na moją grupę, o tutaj, to jest moja grupa Robloxowa SmileSlow Team. Tutaj możecie dołączyć i razem z nami wspólnie pograć. Musimy go rozwalić wspólnie, tego Thanosa ze Squid Game. I też wpadajcie po fajne koszulki, które czekają na was. Link w opisie, tutaj macie koszulki, bluzy na grupie Robloxowej, możecie sobie kupić, jak chcecie. Link w opisie, SmileSlow Team. No i co, wpadajcie, będę na was czekał i wejdziemy go razem wspólnie, rozwalimy. Padniesz, Thanosie, bo jak moi widzowie dołączą, to go naprawdę rozwalimy.
Dokładnie.